Chcę powiedzieć tylko, że konkurs na 500 zł właśnie trwa i co trzeba zrobić, żeby wygrać, będzie na końcu odcinka. Więc tak, sytuacja wygląda tak, dzisiaj <laughs> 5 meczyków rozgrywamy i dostajemy rangę, taki jest plan na dzisiaj. Mam ziomka, który miał ascendanta, taki ziomka, no to był widz albo ktoś, nie? Sprawdziłem losowo historię gier jego i co miał platynę, o, to ten chyba nawet. Platynę 2 teraz. A w tamtym akcie miał ascendanta 2, a teraz mu dało platynę 2. Boję się, co ja dostanę. Co prawda miałem ascendanta trójki meczu Immortala, co prawda, ale skończyłem na ascendancie 1, więc się boję.
Hello guys.
Hello guys. No dobra. Silon Crash.
Right, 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 jet, jet, jet.
Nice, good shit, Jett. Nice.
Kurwa, jaki życiowy performance.
<laughs>
I can flash for you.
Spike me.
Flash now. No, new Vandal! Ah, behind! Can you...
Oh my god.
One side, one last side, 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 side.
77? 77, side, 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 77.
Side, side, inside, inside.
No, one more.
Low, minus 70, nice.
Nice, good shot, man.
Kogo ja podniosłem?
Ty, ja myślałem, że jeden żyje i że jakby zabiliśmy go już.
Nie, zbejtowali go.
A to jest, czekaj tam.
Nice, good shit. You should play the
Short, short, short.
Sky after head.
<laughs> Ale się ustawił.
Cofnij do nas. Ej, tu jest gdzieś ze shortem jak coś, blisko. Ale to Brim, Brim, Brim.
One behind.
Tu jeszcze jest. No, nice.
Last behind.
Where?
Short.
Behind it.
Ej, ej, ej.
Yeah, it's a.
Ah, GG.
GGWP?
No i załapałem się chyba.
No. Shoot.
No. No nie wiem, nowa mapa, tyle możliwości. Perla da.
Ja muszę teraz przypomnieć, co to za mapa, bo jak ona wyglądała.
O! Bóg się nad nami zlitował.
Nieśmieszne. Napisz mi ktoś fany.
B czysta. Nie, jednak nie. Czemu tam był jeszcze jeden na B?
Gdzie mój ziomek?
<laughs>
Gdzie go wyjebało? Tak serio.
Gdzie mój?
Go.
Nas jest czterech czy...
3 na 4. No jeszcze nie.
Minus 120.
Still nice down.
Wróg zabity. Mój
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Dzięki, powodzonka. Nora.
My favorite map, bro!
O, splicik! Co tu się gra? Hello guys, it's my favorite map.
Dobra, weź piknij w ostatnią sekundę tą Reynę, na pewno cię nikt nie zabierze. Water. Go, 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 go.
Został jeden wróg.
Ty, fajne te frenzy z karnetu.
Ale mam lagi.
Fajne nawet, no.
Zabieram wizję. Zabieram wizję.
Ej, jak nie zabiłem. Sky, you flashing or what? Good flash, bro. I pick, I kill. A chcesz mnie ultować zaraz? <laughs>
Nie mam ładunku.
Nie.
Spike leży na środku.
Oni udają! Przecież ci przeciwnicy udają! G, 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 bro, nice try, surprise, <laughs> Co?
Ej, on to ugra. Mordo, dźwięku ja mam w komputerze, co się stało? O, zmutowałem sobie przypadkiem.
No, zbanowali cię, bo nie wiem, bo... Siema was, Kaleria.
Zmutowałem sobie.
<laughs> Robię mi na Marina, a ale Burama na Rice, please.
Zmutowałem.
Please, let me play. No nie, no niech mi da zagrać Rice. Aha, no bo... Dał mi Reynę, ale pokrzam, miły człowiek, bardzo fajnie. Plecuszki im robię. Co to jest za zbagowana gra?
Został jeden gracz.
Dobra, jebać, kurwa, tych zjebów w teamie, pierdolonych. I mowej spajka i z dupca. <laughs> Ukradkiem.
Ograniczam ich wizję. Został jeden wróg.
On był na C. 40 mniej. No ja, nice.
Let's go! Pikuj.
To jest anti-headshot.
Zabieram wizję. Został jeden wróg.
O.
No, co chcesz?
Bo ja tutaj dam ścianę, no i będziesz musiał mi ją pomóc szybko zniszczyć. W sensie jedną cegłę jakby.
Chcą zginąć? Żaden problem.
Którą? Pinguj.
Żadną. Mordo, żadną. Dobrze.
Ograniczam ich wizję. Został jeden wróg.
Nie liczy się jednak, nie daję tapów.
Spike leży.
Ale GG chyba.
Wygrywają.
O kurde.
Mam Spike'a. Został jeden wróg.
<clears throat> On nagrał.
Spike podłożony.
O chuj.
<laughs>
<laughs>
Jeden gracz.
Celownik na poziomie, tak myślę, platyny, no.
Daj mu tapa. Mówiłem? <laughs> No.
No i tak się kończy.
<laughs> Dziękuję za grę, drużyno. Powodzenia w następnej rozgrywce wam życzę. Folwarr MVP.
Ale...
Platyna 3.
<laughs> I tak, Roblox.
<laughs>
<laughs>
Dobra widzowie, oficjalnie jestem content creatorem Robloxa od dzisiaj. Uwaga, konkurs. Więc co trzeba zrobić, żeby wygrać 500 zł? Wystarczy, że zostawicie subika tutaj na YouTubie, wejdziecie w pierwszy link opisu i tam odpalicie post na Twitterze, który dodałem, i tam zrobicie wszystko to, co piszę w tym poście. Na mnie są duże wymagania. No i czekacie. 21 stycznia w sobotę o 13:00 będzie losowanie i wtedy wbijaj na streamka, żeby wiedzieć, czy wygrałeś. Na streamy są codziennie od godziny 18:00 w tygodniu, a sobota i niedziela od 9:00, więc w dniu, w którym oglądasz ten film, jest na pewno stream, zależnie czy to jest sobota, niedziela, no to nie wiem, 9:00. Także zapraszam cię tam, no i to tyle. Cześć.
Knocking, I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane.